Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj lecimy z bambusami. Więc lecimy. Dzisiaj bambusy zdobywamy, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może czekaj, że... Dobra, jest. Dobra. Dobra. Bo znowu nacisnąłem, jak bo z tą czarcem też, że nacisnąłem jakiś guzik i myślałem, że nagranie się wyłączyło, ale nie, na szczęście, więc spokojnie. Dobra, więc tak, jak widzicie, tutaj nasz magazyn jest prawie na wykończeniu. Znaczy, no dobra, no prawie na wykończeniu. No trochę jednak brakuje, tak? Ale naprawdę jesteśmy bliżej już niż wcześniej. Aha, jeszcze tutaj trzeba będzie przecież ten. Tutaj. Ja tam sięgnę. No. Kurczę, dobra. O. Dobra, teraz już. A i tu też. Zresztą. Dobra. Okej. Dobra. Więc idziemy tam do lasu naszego dżunglowego. Tam o. I zobaczymy, ile nam tych bambusów nam się uda zebrać dzisiaj. Przez właśnie te dwa odcinki tylko zbieramy na razie, znaczy ten, przez te w poprzednim odcinku też właśnie, który nagrywałem, który będzie już jest pewnie na kanale. To też szykowaliśmy już, budowaliśmy dalej magazyn. W tym też i nie wiem, czy jeszcze przez dwa odcinki kolejne niestety będziemy musieli zrobić. No albo nie będę nagrywać, tylko sam nagram, sam zagram i sam dokończę. I po prostu pokażę ten skończony magazyn, bo przecież nie można cały czas tego samego pokazywać i nagrywać. Trzeba też inne rzeczy robić.
Więc jeszcze zobaczę, bo tu mamy wielkiego jakiegoś cave'a, no dobra. Tam, uj, oj, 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 to naprawdę wielki. Tylko że kurczę, znowu się robi ciemno, nie? A ja właśnie idę do dżungli. Ech. Tak. Dobra, nie będzie ciekawie, ale okej. Nie wiem, czy lepiej się wycofać? Kurczę. Dobra, ja chyba wolę nie ryzykować jednak. Idę spać. Idę do łóżka spać. <laughs> Najlepiej, bo nie wiem, jak to może się skończyć. Więc idziemy na szybko, to zróbmy. Prawie już mam 15 poziom tutaj doświadczenia. Expa naszego. Jest fajnie. Tu mamy lava poola. W ogóle jest dobrze wiedzieć. Coś takiego mamy. O, creeper zaczął mnie gonić. Jest jeszcze jeden, ale to już daleko, a to mnie, creeper mnie nie obchodzi. Żeby tylko małego zombiego nie spotkałem jak na poprzednim odcinku. Pająki, zwykłe zombiaki, dobra. Szkielet enchantowany z łukiem znowu drugi raz. Ugh. A w ogóle nami nóż nie zainteresował, więc bardzo dobrze. Siema zombie. Ale mnie teraz mnie nie obchodzisz. Bo ja wolałbym uciec do domu, a nie sobą walczyć. Dobra. Au. Dobra. Ja ją muszę wziąć. O, dobra, z tym też muszę powalczyć. I sam tym, co jest w dachu mojego domu. Też. Okej. Dobra. Do moim domu się nie respią, nie? Dobrze, dobra. To mięso od zombiego tutaj chowamy. Dobra. Ja wezmę na pewno sobie to. No i to mi wystarczy, nie? A łódką popłyniemy? Ty, a no dobra. Można ją wykorzystać, nie problem.
Będzie szybciej zresztą. W ogóle mam nowy cel na tym świecie, bo niedawno to weszło. Niedawno wszedł nowy biom do Minecrafta, taki shard biom. To jest nowy boss, znaczy nie boss, tylko taki nowy potwór taki, który żyje przez blok, który jest sercem. I ja chcę ten biom znaleźć, tego potwora zabić. Wiesz, expa i tam chyba coś jeszcze o niego się dostaje za to, że właśnie likwiduje. Ale ogólnie chcę ten biom znaleźć, bo jest naprawdę ciekawy. I ten mob w ogóle jest bardzo ciekawy, bo on respi się dopiero w nocy. Dopiero właśnie wtedy się respi, tylko wtedy. To jest bardzo właśnie ciekawe. To jest taki pierwszy mob, który w Minecrafcie, który żyje przez to, że... Znaczy nie, może nie pierwszy, dobra, ale to jest jeden z takich mobów nielicznych, które żyją przez daną rzecz. Smok jest pierwszym takim mobem, bo trzeba zniszczyć takie kryształy endu, żeby pokonać smoka. Czy dałoby się bez rozwalenia ich chyba, pokonać smoka, ale smok i tak się leczy dzięki temu, więc dobra, rozwalę tak po prostu te bambusy i po prostu ja sobie zbiorę je.
O, to jeszcze mamy jeden taki mały. Więc na przykład ten biom może, który mówiłem, ten szary. To będę chciał znaleźć. Chciałbym pancernika też znaleźć. Znaczy, jak tak sobie po prostu grałem na tych losowych światach, to spotykałem tego pancernika, ale ten biom nowy to ja jeszcze ani razu nie widziałem jeszcze. Na żywo. U mnie. Więc chcę na pewno go znaleźć, ten biom. Pancernika da się w australijskich biomach, takich powiedzmy, ja to nazywam takie Australię taką, tak zwaną, nazywam. Teraz obok mnie, więc tutaj będzie łatwo go znaleźć raczej. Więc pancernika to bez problemu znajdę, ale ten biom, no to tak, no, tak o, będzie słabo znaleźć ten biom. Ale tak to ja myślę, że znajdziemy jeszcze ten biom. Dobra. Zetnę to stary te bambusy już. To jeszcze jedno ukruszę. Dobra.
Dobra, mamy pełno tych staków. Teraz już. I ja myślę, że tyle starczy. W ogóle zobaczmy, jak to dalekie jest. Ile to jest wielkie. Bambusów jest tutaj pełno, więc na spokojnie. Tam są bambusy jeszcze, jak widzieliście. Tam dalej. Bambusów jest tutaj pełno. Kolejny las jest ogromny, więc ale nie ma co się obawiać o to, że bambusów nie zabraknie. Wszystkich bambusów oczywiście nie będę ścinać, tylko chcę na tą magazyn chcę użyć, bo fajnie byłoby użyć ten blok, a nigdy tego bloku jeszcze w ogóle nie używałem, więc a to nawet ładnie wygląda. Bo kiedyś z bambusów się nie dało zrobić tych bloków w ogóle bambusowych. To wprowadzili rok temu. Tak jak, no, albo w tym, albo to było rok temu, chyba to było rok temu. Więc trochę już minęło czasu od wprowadzenia sposobu robienia z bambusów bloku. Czy będę ścinać te drzewa? Raczej nie, bo po co mi? Ale no, bambusy jakby coś takiego właśnie wprowadzili, no to trzeba to wykorzystać, żeby zobaczyć, jak to wygląda i żeby było większe zainteresowanie tym blokiem, bo to naprawdę można fajną budowlę zrobić z tych bloków bambusa. Na pewno. Nie wiem co, ale można. Tak naprawdę można każdy blok w Minecrafcie wykorzystać do budowy czegoś. Nawet tych szarych pieniów tego nowego rodzaju drzewa można wykorzystać. Można z tego wszystkiego wymyślić, można z każdego bloku coś wymyślić po prostu. Ludzie też mają niesamowite budowle i mają niesamowite pomysły na właśnie na to wszystko. I na pewno ktoś wymyślił już jakąś fajną budowlę z tych. Bo nie powiem, to jest ciekawe. Jednak też.
Takie wykorzystanie. Aha, bo ja chciałem już budować, a ja przecież nie zrobiłem jeszcze tych bloków. Dobra, nieważne. Zróbmy te bloki najpierw, a później siekiera mi się skończyła. Dobra, to będzie trochę dłużej trwało, ale dobra. Bez siekiery, ale dobra. A, jeszcze noc. Okej, no to musimy jeszcze pójść spać. No, mamy jedną sadzonkę kolejną. Czyli kolejne drzewo już możemy sadzić. Fajnie. Dobra. Aha. Dobra. No i tu jeszcze mam te cztery. O. Dobra. No to robimy, nie? Zobaczmy, ile tych bloków będzie tego. Mam nadzieję, że starczy na cały już chyba. Może jak starczy na cały, to możliwe, że sądzę, że w tym odcinku będzie praktycznie już prawie gotowy. I zostanie nam jeszcze jeden tylko odcinek robienia magazynu i będzie skończony. Będziemy mogli zrobić tylko skrzynię z ogrody na koni, bo będę chciał konie mieć. Zobaczę gdzieś siano w innych wioskach, albo w tych, których mam, które mam i nie jest tam, widziałem tam wioskę azjatycką jeszcze. Przechodziliśmy obok niej, tam w jednym odcinku chyba nawet. Jeden stack, drugi stack, będziemy mieć dwa staki, a nawet i chyba trzy staki tego bloku z bambusa, więc starczy nam bardzo dużo tego, jak nic. Nie, będziemy mieć dwa staki i no praktycznie trzy, ale trzy staki, ale 18 tego, ale okej. I znowu zostały mi trzy bambusy. Ajejejeju. Dobra. Może przydadzą się te trzy bambusy jeszcze kiedyś. Więc dobra, idźmy to zrobić w końcu i chyba będzie to cały znowu odcinek. No ale jeszcze nie wiem, zobaczymy. O. Dobra, ja muszę pójść po jakąś broń czy coś, żeby tego creepera się pozbyć. Bo nie fajnie byłoby, gdyby mi wysadził tą bazę. To wszystko. Znaczy nie wszystko wysadzi, ale... Dobra. A, się zdarza. Kurczę, nie no, muszę zrobić sobie ten mieczyk. Zrobię sobie mieczyk i siekierę od razu może, co? Mam tyle tego bruku, że trzeba go wykorzystać.
Gdzie on jest? Aha, teraz to poszedł. To fajnie, dobra. No poszedł to. Dobra. I jeszcze dwa staki. Fajny jest dźwięk jak pora. Dobra. Czekaj. Nie, źle. To będzie już ten, będzie drewno już. To będzie tak właśnie, o. Poczekaj. No, czemu się robiło przez zrobiło się chyba przez ten deszcz właśnie. O, i dwa creepery znowu. No, super. Tutaj też już jest źle. Oj, to... Jeszcze szkielet? To naprawdę? Dobra. O, jeszcze ten. Błyskawica fajnie. Jeszcze burza. O! Zombie w całej złonej zbroi. Dwa nawet, co? What? A to zombie przyszło do mnie. No nieźle. Co z tą grą się dzieje ostatnio? Ja nie wiem.
Siema. Ty ma jeszcze żelazny miecz, nie? A. A nic nie zrobimy. Oj, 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 oj. Zeszło mi z tyłu zombiaka. Minecraft, no. Zrobił mi enchantowane buty. Znaczy spodnie, Boże, nie buty. Ale zresztą jest złoty. Tak. Ale no. Ochrona przed ogniem 1. No, gdyby to było diamentowe czy coś, no to jeszcze, okej, ale tak to złote to tak, no, tak. Dobra. Tylko żeby żadna błyskawica nie trafiła w creepera. Będzie jeszcze gorzej niż no właśnie. Bo jak o coś ta błyskawica trafi w creepera, to naładowany creeper. A naładowany creeper I'm dead jak nic. Naładowany creeper jest mocniejszy ma wybuch niż ten creeper. Jest taki niebieski, taki on świeci się jeszcze. Tylko, oho, tam jest kolejny jakiś zombie. Nie no. A jak we mnie trafi jeszcze błyskawica, to jeszcze będzie ciekawiej. To będę się palił jak nic. Jo, ale, o, dobra. Czy ja będę mógł spać? Tak, mogę już spać. Ech. Gdzie moja Minecraft? O! Walczę! Piekle! Au! Szlak. Dobra, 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 dobra. O. Palczę się, kurde, wszyscy. O, proszę bardzo, widzowie. Spokojnie, tylko zombie, tylko zombie. Szkielety i inne takie stwory. I tyle creepera się nie palą. <laughs> Ale dobra. No i jednak będę musiał mieć jeszcze więcej staków tego bambusa, bo co najmniej jeszcze 5 staków.
I chyba naprawdę poza odcinkami będę robił ten magazyn, bo i pokażę wam po prostu finalny chyba koniec, bo jak widzicie, no jeszcze dużo mi zostało. No, jeszcze dużo zostało do robienia. Więc ach, tutaj błąd kolejny zrobiłem. Tutaj znowu. Muszę sobie wejść, o. Więc ja chyba po prostu poza odcinkami to zrobię i po prostu wam w kolejnym odcinku wam pokażę. Dobra. Tak będzie po prostu najlepiej, jak zrobię to poza odcinkami, bo no inaczej tego nie zrobię, nie? Inaczej to tak, to będę dalej długo, długo, długo jeszcze będę robił to. Podłogę jeszcze długo będę robił. I jeszcze chcę taki trójkątny dach zrobić ze schodków. To jeszcze dużo drewna będę muszę zebrać. Dużo siekier zrobić jeszcze. Więc roboty jeszcze mam dużo przy tym magazynie. To jest mój największy magazyn, który robiłem, bo kiedyś magazyny robiłem już. Najmniejszy to robiłem w skale. I to jest mój największy magazyn, jaki mogłem zrobić. I to jeszcze z bambusów. No. Więc dobra, ja będę w tym momencie kończył i no, tak wygląda właśnie budowa magazynu.
To trochę już lepiej to wygląda niż poprzednio, ale jeszcze dużo roboty przede mną czeka, więc ja po prostu w następnym odcinku wam pokażę po prostu już finalny koniec, więc trochę Minecrafta nie będzie po tym odcinku, ale spokojnie będzie się pojawia dalej ta seria, ten świat i na pewno przejdziemy go wszyscy razem, znaczy nie, co ja gadam, przejdziemy po prostu, ja go przejdę i pokonam smoka. No, dobra, nie będę przedłużał. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.